Luka mnie tutaj zaskoczył jakąś przedtreningówką. Pani dosyć miała taką dziwną minę, jak usłyszała, że chciałabym ją wziąć z rana.
Jesteś już doświadczony. 3 dni już chodzisz na siłownię, musisz coś zmienić w swoim treningu. <laughs> Proszę.
Ale to jest okej?
Znaczy, no tu jest kofeina, tauryna, to jest taki mocny, taki dopalacz treningowy.
Czuję się, jakbyś mi dał coś niedozwolonego. A ja nie jadłam śniadania.
Tylko od razu ci mówię, żeby nie było później, że na przykład się źle czujesz, czy coś.
Ale mogę się źle czuć po tym?
No nie wiem, bo ty jesteś taka anemiczna w takich rzeczach.
Ale tego mam całe to wypić?
Nie, pół, ja pół, ty pół.
Pół?
Poczekaj.
A skąd będę wiedziała, ile to jest pół?
No tak, poczekaj, poczekaj, jeszcze nie. Pamiętaj, ja nie biorę odpowiedzialności za to.
Nie no, czuję się, jakbym robiła coś niedozwolonego. Nie bierzesz odpowiedzialności?
Chodzi mi o to tylko, żebyś nie mówiła, kurde, po co mi to dałeś, bo ty zawsze tak mówisz. Bo nie wypij całej, bo też czasami potrafisz taką rzecz odwalić.
Ale niedobre. Uff. Będę lepiej ćwiczyć?
No.
Szybciej biegać?
No.
Co to za mina dziwna? Co on mi dał, ludzie, boję się.
Może cię ciało swędzieć.
Ciało będzie mi swędzić?
Możesz się czuć, tylko nie, że ci niedobrze, ale tak jakbyś wypiła 3 kawy.
To po co mi to?
No.
Czemu mi to dałeś?
O, <laughs> spróbuj od czegoś w życiu nowego.
Boję się teraz. Ludzie, chyba mi wjeżdża.
Ty powiedziałaś to po 2 minutach, to była najszybsza przedtreningówka na świecie.
Ale nie wiem, bo czuję się jakaś taka ożywiona, pobudzona. Ja nie piję kawy, nie mam takich pobudzaczy w swoim życiu.
Tańczymy?